Cześć i czołem. Dziękuję, że znowu jesteście ze mną i również dziękuję za aktywności pod ostatnim filmem. Super to doceniam i lecimy z kolejnym nagraniem. I dzisiaj będzie znowu inaczej, ponieważ dzisiaj pokażę Wam sprzęt, który omówię, bo jest on dosyć ciekawy i warto tutaj go pokazać, jak się go poprawnie instaluje. A pracę to już zapraszam za kilka dni, dosłownie będzie film na domidrewno, więc tam dokończymy temat. W moich rękach taki oto sprzęt firmy Woodcut. O, tutaj będzie dokładnie go można zobaczyć. Jest to wersja mniejsza. Bardzo ciekawy system, tak zwany Bowl Saver, czyli oszczędzacz misek. W sumie ma dwie funkcje. Po pierwsze, przyspieszyć proces produkcji misek. Po drugie, oszczędzić materiał, ponieważ normalnie robiąc miskę wybiera się cały środek i on idzie we wiór, a tutaj tym jesteście w stanie zrobić kilka. Przy tym dokładnie szablonie ma tutaj dwie średnice i zaraz Wam pokażę co i jak. Tutaj jest mocowanie u mnie na 30 mm, więc zabieramy się do pracy. Pierwsze co, wywalamy podtrzymkę, znaczy nie wywalamy, ale ją odstawiamy gdzieś na bok. Nie będzie nam potrzebna. I w miejsce podtrzymki właśnie wchodzi nasz przyrząd Woodcut. Na razie nie przejmujemy się, jak on jest ustawiony. Druga rzecz. Druga rzecz to będą noże. No i tutaj zobaczcie, to jest mniejsza średnica noża. Tutaj jest większa. One idą tak po łuku. I też może uda się pokazać, jak jest zaostrzony nóż. Jak nie, to dorobię jeszcze może jakieś większe zbliżenie, ponieważ jest to oczywiście węglik tutaj władowany, wspawany i dość ciekawie on jest naostrzony. Zrobię zdjęcie, bo to musicie zobaczyć. No i teraz ładujemy tutaj te noże. Tutaj mam odkręcone dwie śruby imbusowe u góry i mogę wprowadzić nóż pierwszy i drugi. Czyli one, widzicie, idą już sobie po łuku. To wszystko jest wykonane. Tutaj jest stalowa blacha taka na dole, a to chyba jakiś odlew żeliwny. Dobra, wprowadzamy to. I tutaj u góry możemy sobie to lekko dokręcić, co by nam nie latało.
Wycofam ten mniejszy, zostawię ten większy. Możemy sobie go dalej. Już się zablokował. Wysunąć tak. Dobra, niech będzie. I rzecz kolejna. Tutaj ta rączka, nie? Taka dosyć licha i krótka. Jest kolejna rękojeść, którą się tutaj przykręca. Przedłożę nam to oczywiście dźwignię. I znowu imbus. I teraz już mamy kawał dźwigni, nie? No bo trzeba tutaj troszeczkę również siły będzie włożyć w sam proces wytwarzania tych misek. Rzecz kolejna to będzie na przykład, już patrzę w jakiej kolejności. Włożymy sobie tutaj kieł. Tak. I teraz jak widać kieł versus ząb, że tutaj nie pasują nam wysokości. Więc tutaj na dole jest, już Wam pokażę też od razu, taka duża tuleja, o, w tym miejscu, która służy do regulacji wysokości. Więc kiedy sobie to włożymy, możemy tą tuleję popuścić i dopasować trzeba wysokość zęba z kłem. Więc tutaj sobie to wszystko przesuniemy. Tak. I tak, żebyśmy się mogli zbliżyć. O, myślę, że coś takiego. I tą tuleję teraz mogę sobie docisnąć. I to robicie raz. Dla danej tokarki mam to zrobione raz. Dla danej tokarki, dla danego mocowania podtrzymki nic się tutaj nie zmieni. Czyli później jak to odsunę, przesunę, to zawsze ta wysokość jest już dopasowana. I to jest pierwsza rzecz, która nas tutaj interesuje. Kieł mogę wyciągnąć, bo nie będzie potrzebny.
Jedziemy dalej. Teraz jeszcze system wspomagania mocowania, ponieważ tutaj będą występować dosyć spore siły. I teraz zobaczcie, że kiedy będzie na to miejsce naciskane przez drewno, jeszcze sobie to obrócimy, tak. Czyli wchodzę w drewno, tutaj na ząb napiera drewno, więc tutaj naciska, a to miejsce chcę podnieść do góry. I żeby to jeszcze wzmocnić, jest kolejny element, który się mocuje tutaj. Już to odkręcę. Załadujemy to w to miejsce. Jest regulacja. I tutaj ta czarna tuleja to jest stożek Morsa MK2. Ja mam w koniku MK3, więc tutaj muszę załadować tuleję z MK2 na MK3. I teraz zobaczcie, ustawimy sobie tak od razu. Powiedzmy, że już mamy tutaj element do toczenia załadowany. Więc podtrzymka niech sobie będzie tak. Tutaj całość tego będzie prostopadle do łoża. No tylko tutaj by wypadałoby jeszcze podciągnąć do przodu, żeby można było przeciąć tą miskę. Więc niech będzie tak, jak teraz jest. Tak będziemy wchodzić. I teraz trzeba wycentrować jeszcze to w stosunku do konika. Więc jedziemy tutaj w tą stronę. No i żeby... Ja tutaj mam akurat całkiem spory wysięg tego. I zobaczcie. To jest tutaj już dopasowane. Przykręcam sobie. I mam super stabilne mocowanie, ponieważ jak teraz tu nacisnę, to tutaj nie może to pójść do góry, no bo fizycznie nie ma po prostu możliwości, bo trzyma z tej strony konik. Tyle w temacie. Maszyna gotowa do pracy. Oczywiście później odkręcamy te śruby, przekręcamy raz na mniejszy nóż, przepraszam, raz na większy nóż. I coś jeszcze wynalazłem. W sieci na stronie Woodcuta angielskiej są do wydrukowania takie oto dwa szablony.
Czyli to ściągamy PDF-y, drukujemy 1 do 1 i to są szablony, które pozwolą nam później określić tutaj od środka tej śruby do miejsca center of bolt, tutaj tak, i base of bolt, bowl. Zmniejsz z małym, a to jest z dużym. To jest tak. Więc tymi szablonami będę się posługiwał, żeby wynaleźć maksymalne miejsce i dno tej przyszłej miski. Czy coś jeszcze? Czy coś jeszcze? Wydaje mi się, że na dzisiaj to będzie wszystko. Powiedziałem, że to będzie jakby tylko wstęp, naprawdę takie króciutki film instruktażowy, jak to zamocować. Ale w tym momencie jest to oczywiście gotowe do pracy. Na sam koniec jeszcze coś Wam pokażę, ponieważ mówiłem, że ten nóż jest dosyć ciekawy. Na stronie producenta jeszcze, słuchajcie, znalazłem informację dotyczącą przeostrzania tego. No bo tutaj naprawdę się będą wytwarzać duże, duże temperatury i warto zwrócić uwagę na samą geometrię tego ostrza, żeby ją dostosować do materiałów, których będziecie toczyć. Jak coś bardzo twardego, to inna geometria, jak coś miękkiego, to inna. To znajdziecie na stronie producenta. A do dostania to jest w Niemczech, to akurat jest ściągnięte wraz z tokarką, czyli tutaj dystrybutorem jest właśnie Hager. Nie musicie czekać na paczkę z Australii. 2-3 dni i macie DHL-em ściągnięte to z Niemiec. Tyle na dzisiaj. Ode mnie kciuk w górę póki co za przemyślaną konstrukcję. A za 2-3 dni zapraszam na Domidrewno. Będzie film, zrobimy. To będzie kolejny film dotyczący przygotowania pod toczenie takie finalne misek. Zapraszam serdecznie i dziękuję za Waszą aktywność. Na razie.